E, witam serdecznie na narodowym, wielkim e, teście kremówek. Specjalnie na dzisiaj wziąłem dla Was... Dzień dobry. Także specjalnie do tego odcinka wziąłem dla Was kremówkę z Lubaszki, z grzybków i jedną ze słodko-słone. Także mamy dzisiaj do spróbowania dwie kremówki z piekarni, cukierni sieciówek oraz jedną kremówkę premium.
Zróbmy przejście! Ruda Wrona Polaków nie pokona! Robimy przejście!
No to na pierwszy ogień kremówka z Lubaszki. Cena to sześć złotych. Lubaszka jest cukiernią sieciową działającą w Warszawie od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zresztą z bardzo ciekawą historią. Tutaj akurat wziąłem dwie, dla mnie i dla Michała. No ale przejdźmy już do tego pierwszego kęsa. Nie jestem jakimś wybitnym znawcą kremówek, nie mogę powiedzieć, że zjadłem ich w swoim życiu jakby zbyt wiele, ale no to, co można na pewno zauważyć, mm, to jest taka w sam raz, nie, nie za słodka, ciasto bardzo kruche, fajnie się rozpada. Mm. Krem jest, krem nie jest taki mięsisty, bo dzisiaj kupując te kremówki też odbyłem bardzo ciekawą rozmowę, bo pani mi proponowała napoleonkę. Zapytałem, czym się różni kremówka od napoleonki. No i okazuje się, że napoleonka jest po prostu bardziej budyniowa. Mm. Czy jest to typowa kremówka papieska? Nie wiem. Myślę, że jest to dobra kremówka. Myślę, że spokojnie mógłbym ją polecić. O, zwłaszcza w taki dzień jak dziś. Bo co, co bardziej spaja ludzi niż dobre ciasto jedzone na outdoorze. Tniemy. Drugim z dzisiejszych przysmaków jest e, oczywiście także kremówka, tym razem z piekarni Grzybki, e, która także jest warszawską sieciówką, obecną tutaj lokalnie od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Jednak e, z tego, co możemy wyczytać w ich historii, rozpędu nabrała w osiemdziesiątym szóstym. Tak prezentuje się E, tak prezentuje się ciasteczko. Jest widocznie mniejsze niż to, które dostaniemy w Lubaszce. E, jest jednocześnie również droższe, bo to kosztuje siedem złotych. Jest wyraźnie mniej słodsza niż ta poprzednia. Powiedziałbym nawet, że jest trochę bardziej wytrawna. I zaczynam mieć problem z oceną konsystencji, <laughs> bo jest zimno w chuj i chyba trochę <laughs> zaczynają zamarzać. Ale, mm, ale można było wziąć jakąś kawkę do tego. Bo myślę, że mm, prawdziwą wartość kremówki można ocenić dopiero w asyście filiżanki bardzo dobrej Lavazzy najlepiej.
Jebać Tuska!
A zdecydowanie je się ją trochę trudniej, aczkolwiek oceniłbym ją delikatnie wyżej niż tą z Lubaszki. Wspaniała rodzinna atmosfera. Myślę, że żegna kremówkę za siedem złotych. To naprawdę jest warta swojej ceny. No ale myślę, że ostateczny test i wszystkiego dowiemy się po prostu, kiedy spróbujemy final bossa, czyli kremówki ze słodko-słono od Magdy Gessler. No i na sam koniec została nam kremówka z Słodki Słony, cukiernia Magdy Gessler, zdecydowanie najmłodsza. Nawet ciężko znaleźć datę założenia, ale przypuszczam, że nie więcej niż trzy, ale mogę się mylić oczywiście. No i jest tutaj naprawdę kozak. Największa, najcięższa i najdroższa, bo dwadzieścia osiem złotych za sztukę, czyli więcej niż dwie poprzednie razem do kupy. No jest posypana srebrem, przynajmniej tak wygląda. Spróbujmy. Uuu. Uuu. Ciekawe. Nie wiem, czym jest ta, ta domieszka srebra, ale jest to kremówka piętrowa.
Czuję taką domiesz- domieszkę czegoś, tylko nie do końca wiem, czego to jest domieszka. A, bo chyba z tego, co mi się wydaje, wiem, czego to jest domieszka. A, dlatego nie mogłem tego do końca zdiagnozować. Tak, już sobie przypomniałem. Nie, to niemożliwe, żeby kremówka była z alkoholem. Sprawdźmy to. Dobra, już wszystko wiem, sprawdziłem, to jest krem waniliowy z alkoholem. Po prostu. Tak długo nie piję, że, że zapomniałem, jak smakuje alkohol. <laughs> Czy to dlatego kosztuje dwadzieścia osiem złotych? Ciężko powiedzieć. Kontrowersyjnie jak na kremówkę. Może dlatego nie mogli jej nazwać papieską. Ja osobiście jednak chyba wybrałbym tę bez alkoholu. Czy jest warta swojej ceny? Nie wiem, mi się wydaje, że najbardziej mi smakowała jednak ta z grzybków. A jakby złożyć takie z grzybków dwie, jedną na drugą, to wyglądałoby po-, podobnie i kosztowałaby połowę.
Jesteście z nami! Jesteśmy! Jesteście z nami! Jesteśmy!
Także podsumowując, to myślę, że ułożyłbym to w kolejności też, czy to jest sprawiedliwe? Układać to na podium? E, myślę, że wygrały grzybki, jak dla mnie. I ex aequo drugie miejsce. <laughs> Osadziłbym Lubaszkę i słodko-słone. Tak, był to ogólnie wspaniały dzień. Tak naprawdę te kremówki były tylko pretekstem, by w rodzinnej atmosferze spędzić trochę czasu na świeżym powietrzu. Bardzo lubię takie imprezy, było bardzo miło, bardzo kulturalnie, w ogóle wyjątkowo kulturalna, e, inicjatywa. Także, no cóż, no polecam, zapraszam, cieszę się, że spędziliście ten, e, dzień ze mną, jedząc kremówki w takich wspaniałych okolicznościach. Lajkujcie, <laughs> komentujcie, subskrybujcie, e, i widzimy się na kolejnych piknikach.
Jeszcze nie jesteście, ale będziecie.